Witam Państwa na kolejnej prezentacji programu Plansoft kropka org. Dzisiaj chciałbym przybliżyć funkcję tabeli przestawnej. Funkcja ta pozwala na zaawansowaną analizę planu zajęć i może być bardzo pomocna w rozwiązywaniu wielu problemów. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że mamy zespół prowadzący dany przedmiot, ale na etapie planowania zajęć nie byliśmy w stanie uzyskać informacji, kto będzie prowadził dane zajęcia. Nie wygenerowaliśmy więc planu dla konkretnych osób. Są one wtedy zmuszone do przeszukania planów wszystkich grup, co jest bardzo uciążliwe. Z pomocą przychodzi właśnie funkcja tabeli przestawnej, która może między innymi wygenerować plan dla danego przedmiotu, z którego zespół będzie mógł łatwiej rozdzielić zajęcia między sobą. Dodatkowo plan generowany jest w układzie tygodniowym. Jak to zrobić? Wchodzimy w narzędzia, następnie tabela przestawna, przedmioty, układ tygodniowy. Każdy przedmiot w oddzielnej tabeli. Następnie wybieramy semestr oraz przedmiot. W naszym przypadku matematyka. Klikamy Pokaż w domyślnej przeglądarce. Program wygenerował tabelkę, w której znajdziemy następujące informacje. Na osi poziomej dni tygodnia, na osi pionowej godziny występowania zajęć. W środku w komórkach widzimy, jaki to jest rodzaj zajęć z matematyki, czy są to ćwiczenia, czy na przykład wykład. Która grupa ma te zajęcia oraz w której sali odbywają się. W ten sposób matematycy będą wiedzieli, kto ma prowadzić wykłady, a kto ćwiczenia i jak to wszystko pogodzić jednego dnia. Kolejną sytuacją, w której wykorzystanie tabeli przestawnej jest uzasadnione, jest sytuacja, w której dany wykładowca każdego tygodnia prowadzi zajęcia w takim samym układzie. Nie potrzebuje on wówczas wydruku dla całego semestru dzień po dniu. Tabela przestawna wygeneruje plan dla danego wykładowcy w układzie tygodniowym. Raport ten nie będzie powielał więc informacji, przez co będzie czytelniejszy. Zobaczmy, jak to wygląda. Ponownie narzędzia, tabela przestawna, wykładowcy, układ tygodniowy, każdy wykładowca w oddzielnej tabeli. Wybieramy semestr, z filtru kasujemy matematykę i wybieramy wykładowcę. Klikamy Pokaż w domyślnej przeglądarce.
W ten sposób wykładowca, pan magister Andrzej Zając, widzi w bardzo prostej tabelce, w jaki sposób odbywają się jego zajęcia. W podobnej sytuacji może być grupa, czyli również tabela przestawna, grupy, układ tygodniowy, każda grupa w oddzielnej tabeli. Czyścimy filtr z wykładowcy. Wybieramy grupę, która wiemy, że ma powtarzalne zajęcia każdego tygodnia. No, w tym przykładzie wszystkie grupy tak mają ustawione zajęcia. Wybierz, pokaż w domyślnej przeglądarce. Jest to bardzo czytelne. Każda grupa ma oddzielnie bardzo prostą tabelkę z zajęciami. Oczywiście w, w realnej sytuacji tabelka będzie dłuższa, będzie zawierała wszystkie dni tygodnia oraz będzie pewno więcej godzin. Kolejną możliwością, jaką daje moduł tabela przestawna, jest układ przedmioty versus sale. Za pomocą tego raportu możemy sprawdzić, czy dany przedmiot prowadzony jest w odpowiedniej sali. Na przykład zajęcia z fizyki, wybierzmy fizykę, powinny się na przykład odbywać w salach, w których są przyrządy do prezentowania różnych zjawisk fizycznych. W ten sposób sprawdzimy dokładnie, w których salach, w tym momencie są one wypisane na osi pionowej, prowadzone są zajęcia z fizyki. Łatwo w ten sposób skontrolujemy, czy, czy zajęcia odbywają się tam, gdzie powinny. Moduł tabeli przestawnej zawiera również kreator, dzięki któremu możemy zdefiniować własny raport, właściwie w dowolnej formie. Poza opcją filtrów, które były standardowo w każdym z raportów poprzednich, mamy tutaj wiele opcji, do których wypróbowania zachęcam Państwa serdecznie. Możemy zrobić raporty dla dowolnej kombinacji dwóch danych oraz odpowiednio pokolorować te dane oraz wybrać zawartość komórek. Dodatkowo po stworzeniu naszego raportu możemy zapisać wybrane opcje, aby później móc je odtworzyć. W ten sposób ilość raportów jest właściwie nieograniczona. Dziękuję Państwu za uwagę.